Od wczesnych godzin porannych wolontariusze z charakterystycznymi puszkami kwestowali na ulicach miasta, przy sklepach i na osiedlach.
W Polkowicach mamy siedemdziesięciu sześciu wolontariuszy, którzy o dziewiątej rano wyszli na miasto.
Dużo osób mi wrzuca pieniądze do puszki.
Bardzo warto wspierać Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jest to wspaniała pomoc dla wszystkich, wszystkich i starszych, i młodszych.
Tak, brzęczy, wrzucają też papierowych bardzo dużo, więc widać ich też na ulicach, szukają nas, więc bardzo, bardzo się cieszymy.
W organizację wydarzenia aktywnie włączyło się Centrum Kultury.
Bardzo się cieszę, że możemy po raz kolejny z mieszkańcami ten dzień tak świętować, tak się bawić i zbierać na tak szczytny cel. Jest ze mną Rubin, to jest pies rasy husky, typowo północniak, więc uwielbia zimno, uwielbia, jak się go głaszcze, także te dzisiejsze warunki są idealne, żeby zbierać i chodzić i biegać z nim.
W Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych jak zawsze przeprowadzono zbiórkę krwi oraz rejestrację potencjalnych dawców szpiku.
To jest coś, co nas nic nie, nie kosztuje, jedynie odrobinę czasu, a ktoś na tę krew czeka.
Finał WOŚP był widoczny w wielu częściach miasta. Na rynku odbywał się zlot samochodów z udziałem ochotniczych straży pożarnych, w salonie zorganizowano gry bez prądu, a w wiatraku można było dekorować pierniki. Wieczorne koncerty zespołów rockowych przyciągnęły miłośników tej muzyki, a o godzinie dziewiętnastej wystartował tradycyjny bieg ze światełkiem do nieba.
Biorę udział w Wielkiej Orkiestrze, żeby pomagać chorym ludziom.
Polkowice po raz kolejny udowodniły, że potrafią grać z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Dzięki ogromnemu zaangażowaniu mieszkańców, wolontariuszy i partnerów udało się zebrać ponad sto dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Akcję zbierania datków zakończyło wspólne rozświetlenie sztucznych ogni.